Jesteś cudem. Witajcie na kanale Jezus Jest Wszystkim w kolejnym odcinku serii Jesteś Cudem. Dzisiaj zatrzymamy się nad czymś, co każdy z nas ma, ale rzadko zastanawia się nad tym, jak niezwykłe to jest. Nad naszym okiem. To, że widzimy świat, kolory, światło, ludzi wokół nas, nie jest przypadkiem. To dowód na niesamowitą mądrość Stwórcy, który stworzył człowieka na swój obraz i podobieństwo. W Księdze Psalmów dziewięćdziesiąt cztery czytamy: Czy ten, który wszczepił ucho, nie słyszy? Czy ten, który ukształtował oko, nie widzi? Bóg, który widzi wszystko, dał nam oczy, byśmy mogli podziwiać piękno Jego stworzenia i dostrzegać Jego chwałę w świecie wokół nas. Ale jak niezwykłe jest samo oko. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Jesteś cudem. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak niesamowicie zostaliśmy stworzeni? Każda komórka twojego ciała, każdy oddech, każde uderzenie serca, to wszystko jest dowodem na to, jak cudowny jest nasz Stwórca. W tej serii Jesteś cudem. Chcę razem z tobą odkrywać, co to znaczy, że jesteś cudem. Nie jesteś przypadkiem. Jesteś owocem Bożego zamysłu, stworzonym na Jego obraz i podobieństwo. PismoŚwięte mówi w Psalmie sto trzydzieści dziewięć: Dziękuję Ci, że mnie stworzyłeś tak cudownie. Godne podziwu są Twoje dzieła. To prawda, którą każdy z nas powinien sobie przypominać. Zapraszam Cię, abyśmy wspólnie spojrzeli na to, jak Bóg nas stworzył, z jaką precyzją i miłością zaplanował każdy szczegół naszego istnienia. Zobaczymy, że nasza wartość pochodzi nie z tego, co robimy, ale z tego, kim jesteśmy w Jego oczach. Jesteś cudem. To będzie główny temat tej serii. Zostań ze mną i wyruszymy razem w tę podróż, aby zrozumieć, jak wielki i dobry jest nasz Stwórca. Jesteś cudem. Cudowna budowa oka. Nasze oczy to jedne z najbardziej skomplikowanych organów w ciele człowieka. W rzeczywistości są tak złożone, że nawet najnowocześniejsze kamery i technologie nie mogą się z nimi równać. Oko składa się z ponad dwóch milionów części współpracujących ze sobą, aby umożliwić widzenie. Dwa miliony części współpracujących ze sobą po to, żebyśmy mogli widzieć. Ma zdolność do automatycznego ustawiania ostrości. W ułamku sekundy dostosowuje się do tego, czy patrzymy na coś bliskiego, czy odległego.
Nasza siatkówka zawiera około sto dwadzieścia milionów pręcików odpowiedzialnych za widzenie w ciemności i sześć milionów czopków, które pozwalają nam widzieć kolory. sześć milionów czopków, które pozwalają widzieć kolory. sto dwadzieścia milionów pręcików odpowiedzialnych za widzenie. sto dwadzieścia milionów. Ludzkie oko potrafi rozróżnić około dziesięciu milionów kolorów. dziesięć milionów kolorów. Mózg przetwarza obraz w milisekundach, łącząc widzą, widzenie z obu oczu w jedno trójwymiarowe doświadczenie. Mrugamy około piętnaście dwadzieścia razy na minutę, co oznacza, że nasze oczy są nawilżane i chronione przed zanieczyszczeniami przez większość dnia. To wszystko pokazuje niesamowitą precyzję i zamysł, który nie mógł powstać przypadkiem. Nasze oczy nie są wynikiem chaosu, ale arcydziełem Stwórcy. Teraz czas na ciekawostki oku. Oprócz niesamowitej budowy, ludzkie oczy kryją jeszcze więcej fascynujących faktów. Każde oko ma unikalny wzór tęczówki, podobnie jak odcisk palca, tak? Czyli jesteśmy, każde oko jest wyjątkowe, nie ma dwóch takich samych oczu na świecie. Kolor oczu może się zmieniać u niektórych osób pod wpływem światła lub emocji. Oko jest jednym z najbardziej efektywnych organów w ciele, aż sześćdziesiąt pięć procent mózgu jest zaangażowane w proces widzenia. Noworodki na przykład nie widzą kolorów. Początkowo widzą świat w odcieniach szarości. Dopiero po kilku miesiącach ich wzrok się rozwija. Czy to wszystko mogło powstać przypadkiem? Absolutnie nie. Każdy szczegół naszego oka świadczy o inteligentnym projekcie. Miłości Stwórcy do swojego stworzenia. Zobaczcie, jaką cechę ewolucyjną ma to, że mamy, każdy ma inne oczy. Żadnej. Jaką cechę ewolucyjną ma to, że nasze oczy są piękne, kolorowe? Żadnej. Wiecie, ja noszę okulary już od wielu, wielu lat. I muszę niestety nosić coraz mocniejsze. Czyli oko, moje oczy są dowodem na to, że istnieje degradacja oka. I wszystkie miliardy oczu, które dzisiaj mamy na Ziemi, są też dowodem na to, że, że nie istnieje ewolucja oka. Pamiętam, jak pytałem sztuczną inteligencję o to w pierwszym, w pierwszym czacie i słuchajcie, ona mi próbowała, próbowała mi wytłumaczyć, Bo ja jej to dawałem za przykład, że jeżeli mamy tyle miliardów oczu i obserwujemy te oczy minimum już kilkaset lat, to czy, czy zauważyliśmy jakieś ewolucyjne, ewolucyjne kroki do tego, żeby wzrok był lepszy? Wręcz przeciwnie, mój argument był, polegał na tym, że mamy dzisiaj miliardy dowodów na to, że następuje dewolucja <laughs> zamiast ewolucji. I wiecie, sztuczna inteligencja próbowała mnie przekonać, że my mamy tak jakby jedno wspólne oko, które może ewoluować przez miliony lat. Ale przecież my dokładnie wiemy, że część oka, która jest słaba, słabnie coraz bardziej. Coraz bardziej, nieważne która. Nieważne która. Jeżeli będzie ćwiczona, no to albo, albo właśnie mm, będzie się nad nią pracowało, to może, może tak nie być. Ale nie, gdy nie dbamy o to, gdy nie włączamy inteligencji, zaangażowania, pracy, może jakichś jeszcze kosztów związanych z tym, to każda część naszego oka, która zaczyna się psuć, psuje się coraz bardziej, co prowadzi na koniec do pogorszenia wzroku. Biblia o oku i patrzeniu. W Biblii oczy są nie tylko narzędziem widzenia, ale symbolem duchowej percepcji, mądrości i Bożego prowadzenia. W Ewangelii Mateusza sześć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy Jezus mówi: Światłem ciała jest oko. Jeśli więc twoje oko jest zdrowe, całe twoje ciało będzie pełne światła. Lecz jeśli twoje oko jest złe, całe twoje ciało będzie pełne ciemności. Zobaczcie, to przypomina, że nie tylko fizyczne widzenie jest darem, ale także duchowa zdolność do postrzegania prawdy i światła Bożego. W Księdze Hioba na przykład, w trzydziestym czwartym rozdziale czytamy: Oczy jego patrzą na drogi człowieka. Widzi on wszystkie jego kroki. Zobaczcie, Bóg widzi wszystkie nasze kroki. Pamiętam, jak kiedyś, gdy przeczytałem w Biblii, że tak wiele oczu z nieba spogląda na nas, to taki byłem troszkę zaniepokojony tym, wiecie? I dopiero po wielu latach, jak zdałem sobie sprawę z tego, że te oczy patrzą po to, żeby nas przestrzec, żeby nad nami czuwać, żeby patrzeć, co dobrego robimy, wiecie? Bo wcześniej myślałem, że one patrzą i tak z uwagą śledzą każdy nasz ruch, czy jesteśmy, jak się zachowujemy, czy czasami przestrzegamy przykazań Bożych, wiecie, takie to były oczy śledzące bardziej, wiecie? A dzisiaj to są oczy opieki, to są oczy y, czuwania, to są oczy miłości. To nie są oczy, które śledzą mnie po to, żeby zapisać później w księdze mojego życia moje grzechy.
Bóg widzi wszystko. Jego wzrok ogarnia cały świat. On zna nasze serca. Zobaczcie, nasze myśli, nasze ścieżki. I choćbyśmy patrzyli tylko powierzchownie, Bóg widzi głębię w każdej sytuacji, w której się znajdujemy. Otwórz swoje oczy na Boga. Skoro nasze oczy są tak cudowne, jak ważne jest, abyśmy używali ich dobrze. W Księdze Psalmów sto dziewiętnaście osiemnaście psalmista modli się: otwórz moje oczy, abym ujrzał cuda Twojego prawa. Zobaczcie. Otwórz moje oczy, abym ujrzał cuda Twojego prawa. Jesteś cudem. Ale zobaczcie, że prawo Boże też jest cudem. Tylko trzeba mieć, zobaczcie, otwarte oczy na to. Nie chodzi tylko o fizyczne oczy oczywiście, ale o te duchowe spojrzenie, abyśmy widzieli prawdę Bożą, Jego miłość i prowadzenie w naszym życiu. Dlatego, że Bóg dał ci dar widzenia. Wykorzystaj go dobrze. Nie tylko podziwiaj piękno świata, ale także dostrzegaj Boga we wszystkim, co cię otacza. Patrz na ludzi z miłością, na życie z wdzięcznością, a na Boga z pełnym zaufaniem. Twoje oczy to cud. Twoje życie to cud. Nie jesteś przypadkiem. Jesteś arcydziełem Boga. Nie ma drugiego jak ty. Nie ma takich oczu jak twoje. Nikt na tej ziemi. Ci, którzy oglądali moje wcześniejsze filmy, to wiedzą o tym, że pewne rzeczy Adam i Ewa widzieli duchowe, a na przykład Laodycea nie widzi. Zwracałem na to uwagę, teraz nie chcę zgłębiać tych tematów, ale możemy pewne rzeczy widzieć w naszym duchowym życiu, a możemy być na nie ślepi. Wiecie, ja zauważyłem, że po prostu Jezus jest wszystkim. Chrześcijaństwo jest na to ślepe. Może ja to źle oceniam. Może ja to źle widzę. Wiecie? Po dwóch tygodniach, jak założyłem ten kanał, to gdy ktoś wpisał na YouTubie Jezus jest wszystkim, to mój kanał był wyświetlany jako pierwszy. Po dwóch tygodniach. Dlatego ja śmiem twierdzić, że ten temat jest zaniedbywany, że tego tematu chrześcijaństwo nie widzi, ale zobaczcie, to nie jest jakiś marginalny temat. Jezus jest wszystkim. Przecież to ma wpływ na wszystko.
A tam, gdzie On jest wszystkim, ja mam ogromny przywilej odpuścić, odpocząć, rozkoszować się spokojem, bo On jest wszystkim. Ci, którzy oglądają moje filmy, to wiedzą, że szczególnie w temacie zbawienia Jezus jest wszystkim. I ja to podkreślam na, na tym kanale. Ale to jest tak głębokie, wiecie? Ja się cieszę, że mam wieczność do tego, żeby poznawać tą prawdę. Jezus jest wszystkim. Otwórzmy nasze oczy na to. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Jeśli ten odcinek cię poruszył, podziel się z nim z innymi, zostaw komentarz i pamiętaj, Jezus jest wszystkim. Do usłyszenia w kolejnym odcinku serialu Jesteś Cudem, jak Bóg da.